Jaką jesteś lekcją dla mężczyzn według numerologii, biorąc pod uwagę Twój dzień urodzenia? Jeśli jesteś urodzona w dziewiątym, osiemnastym albo dwudziestym siódmym dniu, to jesteś nauczycielką duchową i prawdopodobnie dasz mężczyźnie mocną lekcję transformującą jego dotychczasowe poglądy i przekonania. Jeśli jesteś urodzona siedemnastego, ósmego albo dwudziestego szóstego, to masz ogromną moc sprawczą i nie zawahasz się jej użyć. Więc mężczyźni będą mieć przy tobie wybór: albo staję w męskości, albo muszę się nad sobą zastanowić. Jeśli jesteś urodzona siódmego, szesnastego albo dwudziestego piątego, to masz intuicję i wiesz, co się święci. Nikt cię nie oszuka, zadasz trudne pytania, co będzie skłaniało twojego wybranego mężczyznę do myślenia. Jeżeli jesteś urodzona szóstego, piętnastego albo dwudziestego czwartego, to twój mężczyzna będzie musiał stawiać granice, żebyś nie zaczęła mu kwokować. Jeżeli jesteś urodzona piątego, czternastego albo dwudziestego trzeciego, to nauczysz mężczyznę tego, że najważniejsza jest wolność i pod żadnym pozorem nie wolno ci jej zabrać. Jeżeli jesteś urodzona czwartego, trzynastego, dwudziestego drugiego albo trzydziestego pierwszego, to nauczysz mężczyznę tego, że porządek i w środku, i wokół, i poukładanie, i poplanowanie różnych rzeczy jest niezwykle istotne. Jeżeli jesteś urodzona trzeciego, dwunastego, dwudziestego pierwszego albo trzydziestego dnia miesiąca, nauczysz mężczyznę, że łatwo się wydaje pieniądze, że nie do wszystkiego trzeba się tak bardzo przywiązywać i że naprawdę nie trzeba się aż tak mocno wszystkim przejmować. Jeśli jesteś urodzona drugiego, jedenastego, dwudziestego albo dwudziestego dziewiątego dnia miesiąca, to oznacza, że będziesz uczyć tego, że emocje są ważne, że warto się na nich skupiać, że warto z nimi pracować. Będziesz pokazywała swoją nadwrażliwość, bardzo prawdopodobne, i tym samym będziesz skupiać uwagę mężczyzny na tym, na czym być może jeszcze nigdy się nie skupiał. Jeśli jesteś urodzona pierwszego, dziesiątego, dziewiętnastego lub dwudziestego ósmego dnia miesiąca, no to będziesz chciała rządzić, będziesz chciała pokazywać, jakie to wspaniałe są Twoje pomysły i tym samym będziesz mężczyznę ustawiać w takiej roli: idziesz ze mną albo ja idę sama. Chcesz wiedzieć więcej o swoich liczbach, to zamów portret numerologiczny albo przyjdź do szkoły i porządnie naucz się to obliczać.